Siemano widzowie, w kolejnym odcinku dzisiaj sobie zagramy w babkę. No i już jestem babką. Więc no, zapraszam do oglądania. Dobra, to jesteśmy sobie babką. I ogólnie od ostatniego odcinka się dużo zmieniło. Właściwie zdążyłem jakoś kupić te wszystkie rzeczy halloweenowe, jakoś mi się tak zdążyło kupić. I w ogóle ma być jakaś druga część. I ona ma być siódmego listopada. To będą więcej halloweenowych rzeczy jakieś i ma być jakieś pięćset milionów wy wydarzenia w ogóle, to wam powiem. Gdzie przedmioty będą kosztować dwieście pięćdziesiąt tysięcy tych żółtych coinów. Czyli jeden będzie kosztował i trzy tysiące tych czaszek. Jakby posrane. No bo duża to jest liczba, nie? Ale tak będą kosztować. I w ogóle ten młotek, właśnie taką babkę ma fajną. Zagram babką dzisiaj nietypowo, bo zazwyczaj grałem Slendriną. Ale trzeba sam sobie tak starość poczuć, zagrać babką. Babką się naprawdę fajnie gra. Dobra. Więc no, zagramy sobie babcią. Nie wiem, czy dobrze mam ten zrobił. Zakładamy sobie tutaj dużo pułapeczek. Na razie nikogo nie słyszę, to mnie trochę niepokoi. Bo już trochę czasu minęło, a nikogo nie słyszę. Ktoś chyba w pułapkę nie wszedł. Dobra. O, ktoś dostał od nas. Łopa, łopa dostał od babki. Od babki. Mam tu babkę, żeby nie wyszedł. <laughs> Zgubiony. Nie wyjdziesz teraz. Ale to nie ma. Fajnie ten młotek się szczerze prezentuje. Ktoś pułapkę wszedł? A gdzie? Nie, nie widzę. Poważnie nie widzę, gdzie ktoś w pułapkę wszedł. W sensie słyszę, ale nie widzę jakby. Czy ja mam schizę, czy ja nie widziałem serio, bo gdzieś. No nie było widać. Ale fajny ten młotek jest w ogóle, tak świeci, widzicie? Jakieś gwiazdeczki. <laughs> Fajne to jest, takie gwiazdki, to tam babka wiedźma. Oczy ducha. Czy co to tam było? O, to jest skrzynka. No i koleżko już chyba stąd nie wyjdziesz, wiesz. No musisz umrzeć. Jesteś zdany na śmierć. Where are you, babka? Babka, ty nie where... O, widzę teraz. Ty nie where are you, tylko babka, ty widzisz go. No i dostał kija. Ogólnie podobają mi się te rzeczy halloweenowe, fajne są. Mogę wam je pokazać właśnie w tym sklepie. Bo nie wiem, czy oglądaliście poprzedni odcinek, ale wam pokażę. Widzicie, wam wszystko będzie się udało kupić właśnie te wszystkie. Niektóre są takie mniej ciekawe, niektóre właśnie fajniejsze. Ubrałem sobie dla babki. Z babką.
A jeszcze, o. Nie wiem, czy zagramy dzieckiem. Dzieckiem nie gramy. Dobra, zagłosujemy sobie na... Tym razem może zagłosuję na tą mapę. Albo na Mansion. Taką jakąś odmianę, żeby nie... No znowu ta sama, no właśnie, chciałem tego unikać, żeby nie było tej samej. Kurde, mogę na domu <laughs> zadzwonić klasycznie. Klasycznie. Dobra. Idziemy, idziemy. Myślę, widzę, coś się sobie nagrał wam. Ostatnio nie miałem trochę czasu nagrywać, bo były święta różne, było Halloween, było... Było to... Było te... Yy, wszystkie... No, pierwszego listopada święto na ten, na groby trzeba było jechać. Więc no. To więc sorry widzowie. Ostatnio też pamiętajcie widzowie, zostawić też lajka i suba, jak się podoba. Więc odcinków, właśnie mówię, co chcecie oglądać. O kurde, kropa. <laughs> Że to jest tak, się to otwiera szafę, to że ten łom wylatuje i dźwięk wydaje. Trzeba złapać go. Babka jest chyba na dworze, tak mi się wydaje, że trochę głośno ten mikrofon jest. Ściszę wam go trochę, wiecie? Dobra. Chyba git jest, to nie? Git jest, dobra. Idziemy, idziemy. Nie wiem, czy też grę ogólnie dobrze słychać. Ale chyba git. Dobra. Mówię, są gdzieś babka na dworze, więc sobie tutaj otworzymy. Weźmiemy sobie shotguna. Właśnie chcę zbierać te dwieście pięćdziesiąt tysięcy, bo tam dwa przedmioty mają być. Dla dziadka i dla babki i właśnie z pięćset milionów wizytówek. Oj, oba kosztowało dwieście pięćdziesiąt tysięcy, czyli żeby kupić dwa, musiałem pozbierać pół miliona. To jest cholernie duża liczba. I trzy tysiące czaszek, czyli sześć tysięcy na oba. Ale to są będą limitowane itemy, które nigdy nie wrócą, nie? Więc chciałbym na pewno sobie chyba jakiś jeden kupię, tak mi się wydaje, no bo mam sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, a to dwieście pięćdziesiąt tysięcy mi się wydaje, że to nie jest daleko, dobra, to jest tylko ten. Szczęście to nie jest babka. Dobra, sorry, tak. Dobra, damy sobie niżej ten mikrofon, żeby mnie uchał trochę. Eee, nie wiem, czy mikrofon jest dobrze, bo no mówię, nagrywałem trochę filmów. Właśnie tymi shortami też to mi trochę wyświetli. Chwila, gdzie ja idę z tymi creepersami? Creepersy nie mają iść tu. Dobra, nie ma babki. Nie ma babki, to idziemy. Nie ma bez babki to... Bez babki to idziemy. Nie ma babki. Dobra. Teraz tak.
Możemy iść na górę. Chcieliśmy babci prąd. Co nie? Dobra, wyzwolimy sobie tak się jak to tu. O nie, bo już chyba tego nie będziemy potrzebować. O, tutaj też jest bołtki, dobra, bołtki, mamy bołtki. Bołtki. Dobra, bołtki jest. Eee, no i dobra, chyba możemy praktycznie uciekać. Nie no, jeszcze padlocki. Ale gdzie jest padlock? To ja nie wiem. Myślę, że znajdziemy. Ja też właściwie nie miałem siły będę, więc no. Ale postaram się w to wrócić. Będziemy często filmy. Często będę nagrywać, wiadomo, też jest szkoła, ale staramy się tu. Uda mi się zrobić może z suba, co może zrobię wam jakiś special. Jakiś Q and A, czy coś, może nie przyjście zrobić Q and A? Co, co jest? Gościu, jakiego skina ma. Dobra, nie możemy uciekać. O, ale ja już mam chyba ją favorite. Mi się wydaje, ale dam yes, bo nie wiem, bo mi to wyskakuje często. I baja babka wygląda fajnie. Dobra, zmienimy sobie może babkę. Teraz damy babkę, jakąś crazy babkę. Crazy babkę. Zobaczcie na mnie. Dniowa babka. Dobra, babkę zombie damy. Babkę zombie. To będzie, to będzie pasowało. I oczy takie. <laughs> Co to jest za babka zombie? <laughs> W szoku dostała ta babka. <laughs> Babka zombie. Teraz będzie. Nie no, jak będzie mi się wydawało ta wiedźma, bo to fajnie to wygląda. Babka zombie. Nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze tam jakieś inne takie, że tak powiem, że babka, że inna, że dziadek, że nie wiem. Czy może się, że takie jakby, że postacie, którymi można być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale fajnie by było. Dali coś. Dobra. A to się widzę, będziecie na moje shortsy. Będę opowiadał, to się robiło tam. Trochę nie nagrywałem. Czy robiłem, ale też tych antów.
Właśnie mówię, że trochę właśnie nagrywałem te. Trochę grywa, grałem w te eventy z huntów. Tam jakieś, ale właśnie wam nie pokazywałem do końca. Nie wiem, czy byście tam jakiś Tower Heroes grałem. T D S-ie trochę, ale tam nie było zbytnio fajnie wyświetleń, więc nagrywałem z T D S-a. Nie wiem, czy wam się to podobało. Ale może z Murder Mystery w końcu nagram coś gdzieś. Może coś się zmieniło, ale dobra, nie wiem, co się dzieje z tą babką. Ta babka jest jakaś opętana. Nie wie, co się dzieje kompletnie. <laughs> Ludzie do niej strzelają, bombardują ją. A ta se normalnie chodzi. <laughs> To śmiesznie wygląda. Babkę bombardują, a ona se normalnie ucieka od nich. Zmienia babkę, to se w szafce siedziała i nic nie robiła. A teraz nie wiem, co, co, chyba tego bota udaje. Babka bota udaje. Tak chodzi jak granny. Możecie napisać, jeśli chcielibyście zobaczyć, gram w oryginalnym granny. Na przykład... No, czekajcie. Na przykład widzicie i wam pokażę dosłownie gameplay z... Ja gram w taką normalnie tak P C jakby babkę. Nie, że normalnie jak taką straszną. Normalnie, nie, muszę zobaczyć, bo to na pewno będzie ciekawe. Zobaczyć. Może na easy, na normalu, na medium, czy na... <laughs> Na medium, nie wiem. Na normalu, na hardzie, czy na extreme. Tam z jakimś target modem, czy coś tam, jakiś challenge, czy coś. Z naszym nightmare modem. No. Napiszcie, napiszcie, widzowie, bo naprawdę jest dużo tych pomysłów. A nie wiem, co byście chcieli zobaczyć najbardziej. Zostawcie lajki, komentarze, no. Wiedział, że wam się to podoba. Ale dobra, my sobie to przejdźmy dalej. Na razie to... Tylko tak, o nie no, nie no, no ja potrzebuję te punkty, potrzebuję. Dobra, udało mi się uciec. O, uciekłem, dobra. Dobra, uciekłem. Nie wiem, jak wydać ten mikrofon, żeby mi to nie dmuchało. O, teraz może będzie git. Bo nie wiem, czy teraz, teraz się powinno jakoś dmuchać. Mi się wydaje, że teraz się powinno jakoś dmuchać. Chyba git, nie? Widzowie. Chyba git. Teraz nie powinno jakoś chodzić.
Dmuchać. No. To jest chyba git. Tak dmuchało wcześniej, mam wrażenie, bo tak słyszę trochę. Więc no. Teraz też coś. Dobra. Co mu się stało z włosami? Do końca, bo ja w sumie nie czaję, co mu się stało z włosami. To chyba z anime tego, czy tego Goku, czy jakąś tam nazywa. Jakoś tam nazywa, ja nie wiem, oglądałem. Może, może zamiast... O, może piło tam. Nie no, kogoś jest git. To jest z tymi oczami. Co jest z tymi w ogóle oczami nie tak? <laughs> Wszystkie tak wyglądają. To może babka za wampira na mnie. Red Candy. Nie wiem, co do, do wampira będzie pasowało. To chyba nic nie pasuje. Nie wiem w sumie, co może pasować takiego wampira. To jest... Ja sobie ten młotek wziąłem, ten młotek jest git. Mi się mega podoba ten młotek. Czy to można o rogi mierzymy, ale dobra. Zrobimy tak jak było. Mi się ten najbardziej podoba. Może sobie zagramy dziadkiem. O! Dziadkiem, dziadkiem, o ile będę w ogóle. Bo nie wiem, czy ja będę. Ale dobra, zrobię szybkie cięcie. Bo ta babka będzie kampiła, więc to szybkie cięcie leci. Dobra, to jesteśmy sobie w następnej rundzie. I... Nie, nie jestem. Kurde. Nie jestem, kurde. Kurde, nie udało się. Ale dobra. Może się uda w następnej rundzie. Już nie wiem, czy następna runda będzie, bo te rundy trochę długo trwają, więc chyba to już będzie ostatnia runda, widzowie. Ale może... Może napisać więcej grany. To jest naprawdę ciekawa gra. Może właśnie nagrywam następny odcinek dopiero jak będzie ten update. Ten update to na pewno może pokażę, jaki mam też tego, bo tam to będę zbierał chyba. Więc no. Zbieram sobie. Czaszki będę zbierał. Weaponki. O kurde, nie dobra. Ej, tego się nie spodziewałem, że mi babka wskoczy na łeb. I ona tu stoi normalnie. Dobra. Ale dobra. Wiedziałem, że tak zginę.
Co nie babka tak, ale dobra. Teraz zrobię cięcie i idę do innej gry, no bo nie będziemy czekać w lobby. A dobra. Zakończymy ten odcinek po prostu. No to co, widzowie, podajcie na inne odcinki. Damy sobie może Slender. Inne odcinki. Zostawcie lajka, suba. Zrobicie film ze mną. Na jakieś shorts moje. Co by chcieli zobaczyć w komentarzach. No i co? Jeden like. Następny odcinek wam nagram z grany. No i co? Nara, widzowie.